INSTALMANIA dwa tysiące dwadzieścia trzy, a z nami niesamowicie energetyczny człowiek, Kowal Maciej, doradca do spraw O Z E, do spraw pomp ciepła, a więc nie lada wywiad, nie lada gratka, ponieważ dowiemy się za chwilę bardzo dużo na temat pompy Airmax trzeciej generacji. Macieju, dlaczego instalatory, instalatorzy pokochali tą pompę?
Z uwagi przede wszystkim na rozwiązania, nie tylko design, to co tu widzimy, co urzeka wszystkich, to jest nietuzinkowy design. Takiej pompy na rynku nie ma, tylko Galmet wyprzedził, wyprzedził, wyprzedził standardy i opracował o tworzywa sztuczne, obudowę taką, która jest przyjazna dla instalatora.
To jest fakt, wyróżnia się. Mhm.
Nie tylko mężczyzn, ale przede wszystkim kobiet.
Mhm. Które zwracają bardzo uwagę
Uwagę, tak, na wygląd, przede wszystkim wygląd, ale co dla instalatora od strony technicznej?
od strony technicznej, tak, bo instalator zapyta, ale co tam jest w środku?
Tak jest, a przede wszystkim
Powiedzmy, ale słuchaj Maciej, sam czynnik propan jest też czynnikiem bardzo wymagającym.
nowoczesnym, tak, dużo czasu nam zajęło, blisko dwa lata opracowanie tak układu hydraulicznego, aby był bezpieczny, spełniał wszystkie standardy, jeżeli chodzi o zastosowanie propanu. Wiemy, jakie są w tej chwili wymogi, jaki minimalny wpływ na dziurę ozonową musi mieć zastosowany czynnik, tak?
Mhm, mhm, mhm. Dziurę ozonową, jak i gazy cieplarniane, które powodują nasz, że, że podnosi nam się temperatura.
Tak jest. Otóż to.
Kluczyk miałeś przy swoich kluczykach do samochodu, ja dostałem przed momentem taki do podtrzymania.
Tak jest. Muszę być przygotowany.
No i widzimy już tutaj na pewno część automatyki oraz układ hydrauliczny. Opowiadaj.
Otóż to, przede wszystkim z atutów naszych pomp ciepła Airmax trzy dla instalatora. Jak zauważycie i każdy instalator, szanujący się instalator zauważy, w tej jednostce zewnętrznej mamy tylko i wyłącznie niezbędną elektrykę zabudowaną w hermetyczną skrzynkę.
To jest w ogóle, powiem Ci, coś e, niesamowitego. Dla, już, sorry, że Ci wejdę w słowo, ale kiedy widzę pompy ciepła, gdzie ściągamy obudowę i cała automatyka jest pod blaszaną przykrywką, to ja się pytam, jak to będzie wyglądało za dziesięć albo piętnaście lat.
Tak. I widzisz, tak jest, otóż to, i widzisz tę płytę sterującą układu hydraulicznego, płytę układu chłodniczego, płytę inwertera, a tu mamy tylko i wyłącznie niezbędną automatykę sterującą jednostką zewnętrzną.
Tak. I mega, że ona jest zamknięta w hermetycznej skrzynce.
Otóż to, otóż to i wszystko łączymy w jednostce wewnętrznej.
Mhm. Wewnętrznej.
Tam mamy niezbędne elementy, łączymy sobie, instalator łączy sobie to w ciepłym pomieszczeniu.
Tak, czyli tutaj jak mamy minus piętnaście, to tylko dwie piosenki, żeby podłączyć y, dwa kabelki i zasilanie.
Może tak jest. Otóż to, ciągniemy przewód komunikacyjny i zasilanie i resztę zamykamy to I idziemy do kotłowni, łączymy wszystko w kotłowni.
Ale, mhm.
Tu mamy niezbędną automatykę, całe serce sterujące tym układem.
Mhm. Powiedzmy naszym widzom, że ta pompa pracuje w tej chwili. Ona jest włączona, pewnie nie słychać.
Otóż to w tej chwili nie słychać, bo jest to mega cicha jednostka.
Trochę sobie jakoś taki, jakiś taki pisk jest wysoki.
Tak, możemy otworzyć, mamy, mamy otwarte, to jest tylko sygnał y, sterujący w tej chwili.
Ja nie wiem, czy to jest... Aha.
Jak zamkniemy, zamkniemy drzwiczki, de facto nie słychać, widzimy, jakiej grubości są drzwiczki, jak one są zaizolowane.
To i tego, tego nie słychać. Mhm. Tak, to nie jest, to nie jest puste, nie?
To wszystko tak, to nie jest puste, tu mamy wełnę mineralną, wszystko jest wygłuszone, ocieplone, zabezpieczone.
To jest... Lecimy do jednostki wewnętrznej, która akurat w tym wykonaniu jest ze zbiornikiem ciepłej wody użytkowej.
Tak jest, tu mamy zbiornik ciepłej wody, wartość netto tego zbiornika to jest sto dziewięćdziesiąt litrów. I co jest najpiękniejsze?
Automatyka, coś co kochają tym razem klienci, którzy, którzy coraz więcej chcą wiedzieć.
Automatyka, tak jest. Klienci, wizualizacja, wizualizacja, intuicyjny sterownik.
Mhm.
Mega intuicyjny sterownik. Możemy za jednym dotknięciem zmieniać nastawy ciepłej wody użytkowej, nastawy zapotrzebowania na ciepłą C O, czyli centralne ogrzewanie.
Mhm.
Menu dostępne, czytelne dla każdego.
Mhm.
Tutaj naprawdę każdy, każdy w, w tym menu się odnajdzie.
Zobaczmy, zobaczmy tutaj.
Tu nie ma tematów tabu. To jest naprawdę przyjazny sterownik w oparciu e, o współpracę z firmą Tech.
No to już też dużo mówi, prawda? Bo y, ogromne doświadczenie przy pomp-, przy wcześniej kotłach, y, teraz, y, teraz właśnie przy pompach, to, to, to jest na pewno kontynuacja właśnie tych U X-owych e, doświadczeń, żeby temu użytkownikowi było to jak najłatwiej.
Tak jest, polski producent, tak. Tak jest. To jest,
Ale dobra, e, sterownik na pompie, a co z aplikacją, co ze sterowaniem ze smartfona, czy też... E...
jest jak najbardziej.
Mhm.
Mało tego, powiem więcej. Ten sterownik, to sterowanie i to oprogramowanie umożliwia nam pe- pełen dostęp do softu.
Mhm.
Jeżeli instalator, użytkownik ma jakiekolwiek problemy, po udostępnieniu nam hasła jesteśmy w stanie dostać się do tego softu, zweryfikować pełne charakterystyki pracy.
Mhm.
Widzimy, jak ta praca pompy przebiega, gdzie leży problem, gdzie, co możemy poprawić.
Mhm.
Możemy nawet zdalnie wgrać najnowsze oprogramowanie.
Zdalnie.
Ta pompa żyje, ten soft żyje.
Mhm.
To jak z aplikacjami na naszych smartfonach.
Mhm. Tak, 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 tak.
Do Androida
Aha.
co ile czasu dostajemy aktualizację?
No właśnie, ale co, a, a jak często mówimy później, później, później.
Tak jest, tak jest.
<laughs> A tutaj możemy.
A tutaj mamy, wchodzi nowa aktualizacja, dostajemy informację, że mamy aktualny soft.
Mhm.
Jeżeli użytkownik nie jest w stanie zrobić tego samemu, od tego jesteśmy my.
Mhm.
Dzwoni do nas, przyjeżdżamy, wgrywamy aktualne oprogramowanie. Nawet jeżeli nie ma takiej możliwości, nasz dział badań i rozwoju, nasz dział serwisowy jest po takim zgłoszeniu w stanie zrobić to zdalnie.
Mhm. Świetnie. Jeżeli chodzi o samą automatykę, ona, jak rozumiem, również powiedziałeś o tych charakterystykach pracy, ale również te stany awaryjne, nie wiem, za duże ciśnienie, za duży, słaby przepływ, to wszystko możemy zobaczyć i pomóc klientowi zdalnie.
Tak jest. Oczywiście, że tak. Cały czas rozwijamy, pracujemy nad tym. To już działa i rozbudowujemy to o ka- każdą kolejną działającą naszą jednostkę. Mamy taką mapę zainstalowanych i zarejestrowanych naszych pomp ciepła typu Airmax trzy.
Mhm. Mhm.
I nasi serwisanci, nasz dział badań i rozwoju może i ma dostęp do takiej mapy, wchodzi i widzi, gdzie która jednostka pracuje.
Mhm.
Jeżeli jest taki alert, gdzieś jest awaria, oni to widzą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Już zapala się na czerwono komunikat, że ta pompa nie działa poprawnie.
Macieju, na zakończenie powiedz mi, jak rozwiązaliście ten dokuczliwy problem, jeżeli chodzi o monobloki, czyli temat zama- y, ryzyka zamarznięcia wody y, czynnika grzewczego.
Nie chciałbym zdradzać wszystkich tajemnic naszej firmy.
Aha.
Nie chciałbym, z uwagi na to, że ciężko na to pracowaliśmy.
Mhm. Ale czy wymogiem jest co?
Eee, nasz dział badań i rozwoju,
Zastosowanie zaworów antyzamrożeniowych, dopuszczacie glikol, czy nie dopuszczacie?
my jesteśmy bardzo elastyczni. Nas, nasze jednostki są tak zbudowane, że zarówno nasze jednostki mogą pracować, nasze pompy ciepła mogą pra- pracować na wodzie, na glikolu, mogą pracować na wodzie za, e, zabezpieczone U P S-em. Pod to już mamy przystosowaną automatykę, mamy wejścia.
Mhm, mhm.
Naprawdę dla instalatora to jest super rozwiązanie, bo on nie musi ingerować w układ elektryczny pompy ciepła. Ma pod to już gotowe, przygotowane rozwiązanie.
Mhm. Rozumiem.
Wystarczy, że tak jest, tak jest, to jest gotowe.
Wpina sobie U P S i, i, i od razu automatyka to rozpoznaje.
Więc tak jest. Więc my jesteśmy naprawdę pod to przygotowani. Wiele testów, wiele lat pracy nad tymi pompami. E, tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o czy to glikol, czy to woda, mamy pod to przygotowaną jednostkę, jesteśmy elastyczni. Jakiekolwiek wygodne zastosowanie dla instalatora, które zastosuje, czy to glikol, czy zawory antyzamrożeniowe, czy U P S, my to dopuszczamy, jest jednostka nasza objęta gwarancją.
Super. Szanowni Państwo, yy, tak jak obiecałem, duża dawka energii ze strony Macieja. Mógłby tak opowiadać długo, ale że kończy nam się bateria, musimy powolutku kończyć.
O tak.
Dziękuję Ci bardzo.
Miło mi.
Świetna prezentacja.
Dzięki śliczne.